Kolejny temat brzmi: jestem sternikiem morskim, nie czuję się jeszcze pewnie, a chcę popłynąć, poprowadzić swój pierwszy rejs kapitański. Bardzo mnie cieszy świadomość tych osób, które mają uprawnienia, że formalnie mogą dostać jacht, wypożyczyć go i gdzieś tam rzucić się na ten Bałtyk, czy na środek Adriatyku, na środek morza, ale mają świadomość, że jeszcze czegoś nie potrafią. Bardzo dobrze się z takimi ludźmi współpracuje, bo oni są nastawieni na, na przyjmowanie wiedzy, bo są pokorni, tak? I tu chodzi nie o pokorę względem instruktora, mnie, tylko o pokorę względem morza. <clears throat> Ja sam osobiście swój pierwszy rejs kapitański prowadziłem pod nadzorem. Uzyskałem patent jachtowego sternika morskiego, na który trzeba było dużo więcej wypływanych mieć godzin i stażu, bo sześćset godzin, a nie tylko dwieście. <clears throat> A rejs kapitański prowadziłem pod nadzorem, tak, czyli znalazłem kogoś, kto posiadał swoją jednostkę, była to Carter trzydzieści i na Bałtyku tygodniowy taki rejs robiliśmy. E, czy taki rejs mi się przydał? Tak, bardzo, bardzo mi się przydał. Oczywiście zawsze jest tak, że miałem to poczucie, że za mną jest ta szara eminencja za plecami i, i umowa była taka, że jak mam się w cudzysłowie, mam w cudzysłowie zrobić sobie krzywdę, rozwalić się o coś <clears throat> i załodze, no to po prostu, to po prostu ten ktoś zawsze jest tam z tyłu i, i ten bezpiecznik wyłączy, tak, żeby po prostu mi nie pozwolić zrobić krzywdy sobie i jachtowi, jednostce. Więc takie rejsy są bardzo fajnym i ciekawym tematem, ale trzeba do tego podejść z głową. Przede wszystkim spodziewam się, że jeżeli wy chcecie poprowadzić swój pierwszy rejs kapitański, sprawdzić się, bo jest to jakaś forma sprawdzenia się, nie po to robicie uprawnienia, żeby się potem nie sprawdzić, <clears throat> to większość z was od razu potem jedzie gdzieś do Chorwacji, na Adriatyk i, i, i zabiera swoich znajomych czy rodzinę. I to ma być takie zwieńczenie waszego tego uzyskania patentowego, tego jachtowego sternika morskiego. No po to go robicie, żeby się relaksować na jachcie, żeby fajnie spędzać ze swoją rodziną czas. Ale musicie sobie zadać pytanie, czy jesteście w stanie im dać coś, co jest najważniejsze dla twojego załoganta. I teraz sobie zadaj pytanie i odpowiedz na to, co jest najważniejsze dla twojego załoganta. W mojej opinii, jeśli sobie odpowiedziałeś na to pytanie i odpowiedź brzmi inaczej niż poczucie bezpieczeństwa, no to jest jeszcze bardzo dużo pracy do wykonania. Jeśli odpowiedziałeś sobie na to pytanie, że to jest poczucie bezpieczeństwa, to na pewno już jest w tobie świadomość, że to poczucie bezpieczeństwa musisz zapewnić ty jako skipper. Ale żeby zapewnić je jako skipper, to musisz się czuć bezpiecznie ty w prowadzeniu tego jachtu.
Jak do mnie przyjeżdżają osoby na rejs, gdzie chcą odbyć, <clears throat> zdobyć staż, czy pierwszy raz być przewieżnymi po morzu, no to z natury rzeczy mam od początku jakiś dystans. To nie jest mój znajomy, z którym, nie wiem, szlifowałem trotuary za młodu gdzieś, albo chodziłem do przedszkola i tak dalej. Tylko to jest osoba, która przyjechała i wie, że ma się dostosować, bo na jachcie jest kapitan Tadek Duch. On wydaje polecenia, jest pierwszy po Bogu i on dba o nasze bezpieczeństwo, jest za nas odpowiedzialny. W gronie znajomych i rodziny nie zawsze tak to funkcjonuje. A tam bardzo często odbywasz swój pierwszy rejs kapitański. Więc jeśli miałby to być taki rejs kapitański, <clears throat> w mojej opinii z prawdziwego zdarzenia, który jeszcze tobie pozwoli nauczyć się kilku rzeczy, być wielką wartością dodaną w sensie takim edukacyjnym i zdobycia stażu, to polecam go, żeby zrobić go pod nadzorem. Bo jeżeli będzie doświadczony instruktor, który pozwoli ci na wiele, to on pozwoli ci popełniać błędy. On będzie od tego, żebyś ty mógł przy nim popełniać pewne błędy. Oczywiście, jeżeli zbliżasz się do cienkiej czerwonej linii, to my mówimy stop. Tu już jest niebezpiecznie, tak? Tu musimy odpuścić, tam nie płyniemy. Tu się zarefuj, kolego. Tu do tego portu nie wchodź, bo fala przybojowa jest taka, a nie inna. Ale przekonasz się o tym z nami na pokładzie, a nie ze swoją rodziną, którą docelowo chcesz zabrać na pokład i dla której chciałbyś, żeby to był mile spędzony czas. Wydaje mi się, że największym problemem dla osób, które chciałyby w ten sposób, yy, chciałyby w ten sposób odbyć swój pierwszy rejs kapitański, zdobyć ten taki staż kapitański w rejsie pod nadzorem, to jest też zorganizowanie załogi. U nas tego nie musisz robić, tak? Jeżeli nie masz dwóch, trzech kumpli, których chcesz zabrać i którzy będą twoją załogą, no bo dowodzić to trzeba mieć też kim dowodzić, nie tylko czym, ale kim. Możesz to zrobić taki rejs pod nadzorem <clears throat> one to one z naszym instruktorem. Nie ma problemu z tym, aby wyczarterować instruktora i jacht i <clears throat> zrobić z nim weekendowy rejs po zatoce. Zrobić z nim weekendowy rejs z Kołobrzegu na Bornholm albo nawet tygodniowy. Gdzie ty planujesz wcześniej trasę, gdzie ty podejmujesz decyzję, a my ingerujemy w to, wchodzimy w to tylko wtedy, kiedy to zaczyna być niebezpieczne. Ale jeśli coś zmieniamy w twoich planach jako y, młodego kapitana, tak, to, to argumentujemy to. Dlaczego tak jest, a nie inaczej. Jeśli jest jakaś twoja decyzja, która nam się może wydawać nieoptymalną, ale na którą chcemy tobie pozwolić, to i tak potem gdzieś w porcie, już w zacisznym miejscu usiądziemy przy kawie czy piwie i porozmawiamy, jak to można było wykonać lepiej. Jak można było pewnych rzeczy uniknąć, czy dało się dopłynąć wcześniej. Będziemy zadawać tobie wiele pytań, będziesz przez nas bombardowany, dlaczego tak, a nie inaczej. To wszystko po to, żeby rozważyć wiele scenariuszy, bo my spotkamy się z jakimś jednym konkretnym podczas twojego rejsu yy, tutaj z nami pod nadzorem, ale my wymyślimy ich tak wiele, że nie będziesz miał czasu na to, żeby odpocząć, ale myślę też, że nie po to tu przyjedziesz. Przyjedziesz tu po to, żeby zebrać dużo doświadczenia, żeby wzmocnić swoje morale. Tak, nie ma w tym nic złego, trzeba je w sobie wzmocnić i, wzmocnić i trzeba siebie zbudować, tak? I żeby wiedzieć, że <clears throat> po prostu ty dajesz radę.
E, oczywiście każdy rejs jest inny. Nie ma dwóch takich samych rejsów, nie ma dwóch takich samych podejść do nabrzeża, dwóch takich samych odejść. E, rzeczy, które determinują to, że to wszystko jest pantarei, to jest i pogoda, i jacht, i załoga, i komfort psychiczny, psychofizyczny z załogi, twój komfort, różnie to bywa, tak? E, więc e, to wszystko jest inne, ale na pewno podczas takiego rejsu, kiedy już ty będziesz dowodził, kiedy już ty nie będziesz mógł się położyć na cztery czy sześć godzin zupełnie spać, bo to ty dowodzisz jachtem, tylko będziesz musiał w mesie sobie po prostu pobyć i yy, przymrużyć jedno oko, ale drugie mieć otwarte, musisz być cały czas jak komputer na stand-by'u, to zbuduje w tobie świadomość, jak wiele ciebie jako przyszłego kapitana będzie kosztować przepłynięcie jakiegoś odcinka z portu A do portu B. Bo to zupełnie inaczej wygląda z punktu widzenia, z punktu widzenia załoganta, który może pójść po wachcie, zejść, wypić kubek ciepłej herbaty i położyć się spać, a zupełnie inaczej wygląda z punktu widzenia kapitana. Nawet jeśli to nie jest Bałtyk, tylko zwykły Adriatyk, gdzie pływacie z portu A do portu B i zajmuje wam to dziesięć dwadzieścia mil, ten dystans, czyli czas około czterech pięciu godzin. Ale cały czas musicie być na stand-by. Żeby załoga miała poczucie bezpieczeństwa, to wy musicie to dobrze wszystko zaplanować i jeszcze dobrze wykonać. Ale żeby to zrobić dobrze, <clears throat> to trzeba wcześniej takie przetarcie gdzieś zdobyć, bo zauważcie, formalnie wygląda to w ten sposób, że <clears throat> mając uprawnienia, uprawnienia do tego, żeby zabrać rodzinę nawet na pięćdziesięciostopowym jachcie w Chorwacji, wy wcześniej w ogóle nie musieliście być kapitanami. Dowodzić. Tak? Tylko zdobyliście dwieście godzin stażu, zdaliście e, egzamin na patent jachtowego sternika morskiego, proszę, mam plakietkę, jeszcze certyfikat S R C, o nim też należy pamiętać, i bierzecie jacht. Nie tak to powinno wyglądać. Nie tędy droga. Nie eksperymentujcie z żeglowaniem na swoich bliskich. Wracam jeszcze raz do tego. Oni wam nie wybaczą jednego. Braku poczucia bezpieczeństwa. I jak ktoś nie będzie miał br- poczucia bezpieczeństwa na rejsie z wami, to nie będzie dla niego fajny rejs, a wam będzie na tym zależało. Żeby wasi znajomi, których namówicie, <clears throat> rodziny, których zabierzecie, żeby chciały z wami żeglować, żebyście wszyscy razem mogli żeglować. Jest jeszcze jedna rzecz taka, że załoganci mają to do siebie i to jest ich święte prawo i to, to ja to widzę. Ja to widzę eee, już, bo przewiozłem ponad tysiąc osób, tak ostatnio liczyłem, pływam piętnaście lat zawodowo na, na, na morzu, yy, pływam z tymi ludźmi, z wami, przepraszam, po Bałtyku, po, po Morzu Śródziemnym. Ludzie nawet nie muszą się znać na tym i mieć pojęcia o żeglowaniu, żeby, żeby yy, wyczuć, że wy jakiegoś tematu jako kapitanowie nie ogarniacie. To nie jest dobre.
Tak więc <clears throat> polecam te rejsy stażowe pod nadzorem, z taką naszą szarą eminencją, czy to ze mną, czy z Bartkiem Germaniukiem, czy z Pawłem Świątkiem, albo jeszcze naszymi innymi instruktorami, skiperami, ale te trzy osoby w naszej firmie są od tego, bo są to ludzie, którzy są praktykami i wiedzą, na ile będą mogli wam pozwolić i pozwolą wam naprawdę na bardzo dużo. Dadzą wam bardzo dużą autonomię, ale do niej się musicie przy-, przygotować wcześniej też przed rejsem i to wszystko rozsądnie zaplanować. Tak więc gdyby ktoś z was miał ochotę na coś takiego, to zapraszam serdecznie do kontaktu i możemy działać. Pozdrawiam.